Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy środę, 16 sierpnia. Od rana kosimy pszenicę. Teraz przejechaliśmy na taki większy kawałek. Tutaj jest taki teren troszeczkę górzysty. Jak wszystko dobrze pójdzie, to w sobotę będziemy po żniwach. Zostało nam około 50 hektarów do skoszenia. Tutaj jeszcze jakieś 15 pszenicy i resztę pszenżyta. Nagrywam telefonem, bo nie mam kiedy. Od rana do wieczora cały czas kosimy. Nie mam kiedy zmontować jakiegoś materiału i stwierdziłem, że spróbuję telefonem. A wy mi dacie znać w komentarzach, czy to ładnie wygląda, czy jednak lepiej z telefonu nie nagrywać. Także teraz zobaczycie, jak Klasik będzie się skrobał pod górę. Wczoraj był u nas straszny upał. Nie to, że narzekam, bo znowu ktoś mi powie, że rolasom się nie dogodzi, tak jak tam w jednym z komentarzy. Po prostu stwierdzam fakty, ale dzisiaj u nas już jest lepsza pogoda. Jest ciepełko, ale jest już fajny wiaterek. Zeszłem tu teraz w taką dolinę i mam nadzieję, że nie będzie jakichś strasznych szumów i że będzie to jakoś wyglądało. Także tutaj mamy trochę takich górek, tam jest najgorsze miejsce. Ja teraz jestem w takim jakby wąwozie. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.